No po paru krokach znajduję prawdziwka małego, ładnego, białego. No, chyba tylko dlatego, że ktoś, kto już tu chodził i go kopnął po prostu. Był w połowie już przechylony. No to może dobrze, bo ja idąc po czyichś tam śladach go znalazłem. Więc jeden prawdziweczek jest. Koszyk jest. No i zobaczymy. No. Śpieszę się, więc mniej gadania dzisiaj, więcej zbierania. Grzybiarze tu krążą dookoła, no ale proszę bardzo. Co z tego, że krążą, jak grzyby zostawiają przepiękne. No. Więc je zbieram do kosza i szukam dalej. Trzy prawdziweczki tam w minutę. No na miejscu prawdziwkowym nic nie znalazłem. Wszedłem jakieś 200 metrów, nic nie było w tak zwanym międzyczasie. Jest to miejscu podgrzybkowym, też myślałem, że nic nie będzie, no ale są trzy. Tu dwa i tu trzeci. Brunatne, no fajnie, że się zaczęły. Jeszcze na podwórku wczoraj znalazłem właśnie jednego. Fajnie, że się zaczęły. Trzeba będzie tu w przyszłym tygodniu podskoczyć, jak będę miał dłuższą chwilę na poszukanie ich. Dzisiaj to jest tylko szybki przegląd, czy rosną. No, stwierdzam, że rosną. Prawdziwki rosną, podgrzybki rosną, sezon w pełni. Szkoda tylko, że czasu nie ma więcej, żeby połazić i pozbierać więcej. No. Ale co zrobić, takie życie. No niestety grzybobranie musiałem tam szybko zakończyć, bo była afera o parkowanie. No ale to zbyt długa historia, żeby ją opowiadać. Wróciłem do domu po jakimś czasie. Tu mam garść pieczarek, które zebrałem na koziej łące, czyli wypasam. I powędrują do kosza także trzy szybkie prawdziwki, trzy podgrzybki i garść pieczarek. I obiorę i będę robił zupę grzybową. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam wszystkich, cześć.